Dzień dobry kochani, chciałabym Was bardzo serdecznie powitać. Nazywam się Bożena Wróblewska i jestem hodowcą psów od kilkunastu lat. Psami zajmowałam się od zawsze, interesowały mnie ich zachowania, żywienie, zawsze szukałam optymalnej karmy. Natomiast dzisiaj chciałabym z Wami poruszyć jeden temat, a mianowicie taki temat, na który wiele osób zadaje mi pytania. Czy mój pies ma nadwagę? Czy mój pies jest za chudy? Czy mój kot jest za chudy? Czasami bardzo trudno nam jest to ocenić, bo widzimy tego psa na co dzień. Jednak raz na jakiś czas warto posłużyć się pewnymi normami, które są uznawane w całym świecie weterynarii. Dzisiaj chciałabym z Wami omówić, jak podejść do takiej zwanej dziewięciostopniowej skali WSAVA i jak rozumieć te poszczególne stopnie oceny nadwagi lub prawidłowej wagi naszego psa. I teraz pozwolicie, że się przełączę na schemat, który z Wami omówię. Jest to tak zwana organizacja WSAVA, jest to międzynarodowa organizacja, światowa organizacja zrzeszająca lekarzy weterynarii, którzy zajmują się małymi zwierzętami. Organizacja ta od wielu lat precyzyjnie starała się doradzać wszystkim zajmującym się zwierzętami, jak pies powinien wyglądać czy kot. Dzisiaj skupię się na ocenie wyglądu kota. Bardzo ważne jest to, że dzięki temu będziemy wiedzieli, czy nasz pies jest za chudy, czy pies ma idealną sylwetkę, czy też pies ma nadwagę. W przypadku zwierząt, które mają niedowagę, przede wszystkim u takich zwierząt obserwujemy zdecydowanie większe wcięcia. Należy zrobić takie dwa zdjęcia psa, może takie dwa ujęcia profilu sylwetki. Zdjęcie boczne i od góry. W momencie, kiedy pies ma sierść, warto poprosić kogoś o pomoc, żeby tą sierść, żeby tego psa przytrzymał tak, żeby było rzeczywiście widać sylwetkę psa, a nie jego sierść. Ważne jest to, że w przypadku psów za chudych zazwyczaj te wszystkie żebra, które tu psy mają, kręgi lędźwiowe, kości miednicy są bardzo widoczne, bardzo widoczne i są wyczuwalne. W ogóle nie jest wyczuwalna praktycznie tkanka tłuszczowa. Mogą być one mniej lub bardziej widoczne, jednak w tym momencie, kiedy to wcięcie robi się takie a takie, to już jest bardzo duży ubytek wagi. To powinno nas zaniepokoić, powinniśmy się udać do lekarza weterynarii, aby przeprowadzić badania, czy coś się dzieje z psem. Potem mamy tak zwane wyniki średnie. Ponieważ ta skala jest pięciostopniowa, uznaje się, że wyniki, jeśli psa się klasyfikuje w skali od 1 do 3, że ten pies jest za chudy. Wyniki 4, 5 szczególnie, jest to pies idealny. Jeśli popatrzycie na tego psa, to widać tutaj jego delikatne wcięcie, tu jest brzuch podkasany, czyli żebra są wyczuwalne przez omacywanie, natomiast nie czuć nadmiaru tkanki tłuszczowej, widoczna jest talia i brzuch, tak jak powiedziałam, podkasany. Jest to optymalna sylwetka zwierzęcia. Jeśli ktoś ma w skali 9-stopniowej ocenę 5, wówczas mówimy, że ten pies waży prawidłowo.
W momencie, kiedy ta skala zaczyna rosnąć, czyli jeśli specjalista do spraw żywienia, lekarz weterynarii powie, że on ma ocenę 6, 7, 8, 9, oznacza to, że ten pies ma nadwagę. Stopień nadwagi jest różny. Tutaj są pokazane stopnie 7 i 9. Jak widzicie, stopień 7 w porównaniu ze stopniem 5 praktycznie wcięcia w talii nie widać. Jeśli przestaje być widać wcięcie w talii, to oznacza, że pies już waży na pewno za dużo. W momencie, kiedy pies zaokrągla się w tej talii, jest to ta waga naprawdę to już jest otyłość. Pamiętajmy, że podkasanie brzucha również o tym świadczy. W przypadku psa z nadwagą, tak jak widzicie tutaj, brak tego podkasania brzucha praktycznie nie istnieje. Może być nawet widoczne powiększenie zarysu brzucha. To oznacza, że pies jest otyły. Często te psy również otyłe posiadają tutaj otłuszczenie szyi czy nawet kończyn. I wtedy też widzimy, że te psy za dużo ważą. Co to oznacza? Zazwyczaj, jeśli mówimy o otyłości u psów, czyli o tej ocenie 7, oznacza to, że pies już ma nawet 20% nadwagi. W przypadku ósemki nawet do 40% nadwagi, albo i potem więcej. Uzmysłowmy sobie, jeśli pies waży 10 kg, jeśli mówimy, że ma 20% nadwagi, to znaczy, że 2 kg zbędne. To oznacza, że te 2 kg powinniśmy starać się u psa stracić w ciągu jakiejś diety. Jeśli pies ma 40%, więcej procent nadwagi, to naprawdę jest bardzo dużo dla takiego psa. Więc tutaj trzeba wdrożyć naprawdę dobre środki postępowania. Równocześnie pamiętajmy, że wiele ras psów, nawet w standardzie często, ponieważ jestem hodowcą, to również wiem o tym, że wiele psów w standardzie rasy posiada to, że takie nadmiernie wychudzone sylwetki są wyżej oceniane, na przykład takie rasy jak char czy wyżeł. W drugą stronę ta zależność również istnieje. Takie rasy jak na przykład Golden Retriever, Labrador Retriever, berneński pies pasterski, często za późno jest oceniane, że one są za grube i właściwie wdrożenie jakiejkolwiek diety związane jest z tym, że wówczas te psy mają różne choroby towarzyszące. Pamiętajmy, że w przypadku psów to nie jest tak, że pies jest tylko za gruby. Zazwyczaj jest tak, że taki pies posiada różne choroby towarzyszące. Są to oczywiście różnego rodzaju, przede wszystkim najczęściej spotykają psa urazy i kontuzje, ponieważ pies nadciąga różne swoje stawy, czy też pojawiają się choroby związane z całym układem ruchowym. Jednak nie tylko. Bardzo często u psów zdarza się nadciśnienie, u psów małych ras są problemy z układem oddechowym, zdarza się na przykład zapadnięcie tchawicy. Oprócz tego wiadomo, że sam pies staje się bardziej taki ospały, leniwy. Nie powinniśmy lekceważyć nawet drobnego stopnia nadwagi czy otyłości. Jeśli nie wiecie, co z tym zrobić, zawsze lepiej poradzić się specjalisty do spraw żywienia, który również pomoże ocenić to, ile właściwie ten pies waży za dużo i ile powinien ważyć. Skąd się to bierze? Przede wszystkim z tego, że nie liczymy prawidłowego zapotrzebowania kalorycznego na psa. Należy posługiwać się standardami ustalonymi przez organizacje zajmujące się zdrowiem zwierząt. Należy wyliczać zapotrzebowanie i należy podawać dawkę energetyczną stosowną do zapotrzebowania danego psa. Na dzisiaj już to wszystko. Bardzo Wam dziękuję. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, kontaktujcie się z nami. Przypominam adres strony internetowej www.mylovelydog.pl. Możecie również oczywiście też zwracać się z pytaniami o indywidualne porady dietetyczne. Dziękuję bardzo. Zapraszam do mylovelydog.pl.